Przyznam się szczerze, że z takim dość uśmiechem przeczytałem i obejrzałem przede wszystkim informację o tym, że w okolicach Trójmiasta ma powstać tor Formuły 1, dlatego że po pierwsze, że taką informację czytam i widzę już któryś raz z kolei i w zasadzie jedyne, co się zmienia, to trochę suma. Tutaj mamy do czynienia ze 100 milionami euro bodaj, jak również miejsce, gdzie ten tor miał powstać. Ja już widziałem tory Formuły 1 i w Białymstoku, i pod Lublinem, a najbardziej spektakularne i to, co mnie bardzo bawiło, to były makiety czy też wizualizacje pokazujące piękne, lśniące bolidy Ferrari jeżdżące rundy wokół Pałacu Kultury w Warszawie i wielkie wizje, że będziemy mieli drugie Grand Prix Monaco, czyli tor uliczny, spektakularny i tak dalej. Ze śmiechem, dlatego że tor Formuły 1 w Polsce jest po prostu niepotrzebny. O ile jeszcze kilka lat temu, kiedy Robert Kubica jeździł w Formule 1 i życzę mu, żeby jeszcze kiedykolwiek nas zaszczycił tymi emocjami, jeśli wtedy można było na jakichś emocjach taki projekt doprowadzić do końca, tak teraz wydaje mi się, że po prostu nie ma to sensu. To po pierwsze. Po drugie, jeśli ktoś mówi, że taki tor zaprojektowany przez Hermana Tilkego, czyli jednego z największych i w tej chwili najbardziej szanowanych architektów od torów, ktoś mówi, że ten tor będzie kosztował 100 milionów, to chyba nie. Prawdopodobnie koszty takiego toru by wyniosły 5, 6, 7 razy więcej. Nie wiem, czy nas na to stać. A nawet gdyby się miało na to stać, no to pozostaje pytanie, co by miało na tym jeździć. Bo oczywiście hasło tor Formuły 1 w Polsce brzmi świetnie, tylko że jeszcze trzeba tą Formułę 1 do tej Polski ściągnąć, a Formuła 1 w Polsce nie ma żadnego interesu, żeby się pojawić, żadnego kompletnie. Są tory w Niemczech, są tory na Węgrzech, w Turcji, są tory teraz nowe Grand Prix Rosji w Soczi, ale przede wszystkim Formuła 1 jeździ tam, gdzie są gigantyczne pieniądze i gigantyczny biznes dookoła Formuły 1, czyli Azja i Bliski Wschód. My na tej mapie drogowej Formuły 1 po prostu nie istniejemy. Nas tam nie ma i szczerze mówiąc sam tor, powstanie toru w Polsce, nawet jakby jakimś cudem miał powstać, po prostu nam tej formuły nie zapewni. Jej, że tak powiem, jego rentowność, czy to, czy tam będzie się coś działo, czy ten tor będzie na siebie zarabiał, to już jest jeszcze jedna trzeciorzędna już w tym całej sytuacji sprawa, dlatego że tak jak stadiony na Euro mamy problem, choć szczycimy się, że są fajne i piękne, żeby w jakikolwiek sposób były dochodowe, tak tor Formuły 1 prawdopodobnie będzie jeszcze mniej dochodowy. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chodzi o wielkie tory, na przykład jak ten w Bahrajnie czy ten w Abu Dhabi, tam po prostu non-stop co tydzień odbywają się jakieś serie wyścigowe Gdzie są gigantyczne pieniądze, choć my w Polsce tutaj możemy nawet sobie nie zdawać z tego sprawy, że takie serie istnieją. W Polsce nie mamy aż tylu serii, ani nie mamy takiej silnej karty przetargowej na świecie, w świecie serii wyścigowych, abyśmy takie wyścigi mogli do siebie ściągać. I na koniec chwilę pozytywów. Oczywiście 10 lat temu, jak ktoś powiedział, będą piłkarskie Mistrzostwa Europy w Polsce i na Ukrainie, to śmialiśmy się wszyscy i zakrywaliśmy nogami. Potem, gdy Platini wyciągnął karteczkę, że jednak będziemy tymi organizatorami, no to był jakiś jeden wielki szok i jęczenie, że na pewno nam się nie uda i że to będzie kompromitacja. Efekt jest taki, że już prawie 2 lata temu mieliśmy jedne z najwspanialszych mistrzostw Europy, zorganizowane perfekcyjnie. Mamy co najmniej 4 plus wiele innych fantastycznych stadionów, których teraz musimy zadbać o to, żeby się coś działo. Więc powiem przekornie tak, jeśli jakimś cudem tor Formuły 1 pod Trójmiastem jednak powstanie, to będę pierwszą osobą, która zamówi sobie bilet na pierwsze Grand Prix, które się tam odbędzie.